Witam Was bardzo serdecznie, chciałem Wam przedstawić. To jest taki krótki odcinek informacyjny na moim kanale, jak to już zwykle w moim przypadku było. Chciałem Wam przedstawić, że mam drugi kanał i na tym drugim kanale tworzę playlisty. Taka moja mała pasja, nie pasja, tylko moje małe hobby, oprócz nagrywania i wrzucenia na kanał główny, czyli Złotej Pandy, tworzę również playlisty. Na razie mam dwie. W przygotowaniu będzie, pewnie jak to wrzucę, to w przygotowaniu będzie trzecia. I właśnie tworzę takie playlisty muzyczne, można sobie dodawać, słuchać. Wybieram same najlepsze utwory i według mnie takie najważniejsze danych piosenkarzy, piosenkarek, artystów, wykonawców. I zamieszczam to w moich playlistach, które znajdują się na kanale Muzyczny Smok. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Link do kanału znajdziecie w przypiętym u dołu przeze mnie komentarzu oraz w opisie do tego filmu. Na razie, mi compadres. Pa pa!